Nie wiem, czy to dobry pomysł, że do tego wracam, ale ktoś musi. Na imię mam Krzysztof. W dziewięćdziesiątym czwartym roku miałem dwadzieścia osiem lat. Pracowałem jako technik dźwięku w lokalnej rozgłośni radiowej w Świdniku. Dziś żyję w Gdańsku. Ale to, co znalazłem w tamtym bloku przy ulicy Targowej, śni mi się do dziś. I choć minęło ponad trzydzieści lat, niektóre szczegóły nie wyblakły. Wręcz przeciwnie. Prawda jest taka, że sprawa Marcina B. nigdy nie została rozwiązana. Oficjalnie uznano ją za nierozstrzygniętą, a materiały przekazano do archiwum X. Ale to, co wpadło w moje ręce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, koperta pełna zdjęć, listów i protokołów, wskazuje, że albo ktoś kłamał, albo ktoś bardzo chciał, żebyśmy już nigdy nie wracali do tego, co działo się na Lubelszczyźnie na przełomie lat dziewięćdziesiątych. Kopertę przyniósł mi mój kuzyn, Arek, którego nie widziałem od lat. Przyszedł do mnie wieczorem, wyglądał na chorego. Mówił półgłosem, rozglądał się za okno, jakby ktoś go śledził. Trząsł się, choć był środek czerwca. Krzychu, ja nie mogę już tego mieć. Czego? Tego, co... co oni zakopali, co milicja nie znalazła, co myśmy widzieli, ale nikt nie chciał słuchać. Na stole położył grubą, żółtą kopertę. Na niej ktoś czerwonym flamastrem napisał jedno słowo. Biedron. Zanim zdążyłem zapytać cokolwiek więcej, Arek już był w drzwiach. Powiedział tylko: nie mów nikomu, nawet rodzinie, ani teraz, ani później. Jak zaczniesz czytać, już nie będzie odwrotu. Miał rację. W środku były trzy czarno-białe zdjęcia zwłok, zrobione prawdopodobnie w piwnicy lub pralni, kilka ręcznie zapisanych stron wyglądających na notatki milicyjne, choć nie miały pieczątek, rysunek techniczny, plan piwnic bloku przy Targowej, kartka w kratkę, a na niej dziecięcym pismem: nie patrz mu w oczy. I coś jeszcze. Zdjęcie twarzy mężczyzny, rozmazane, zrobione jakby ukradkiem, przez szybę. W lewym dolnym rogu ktoś ołówkiem dopisał: Marcin, luty dziewięćdziesiąty czwarty. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, jak bardzo mnie to pochłonie. I że pewnej nocy, po wszystkim, sam zadam sobie pytanie, czy to na pewno był tylko jeden człowiek?
Luty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku był najzimniejszym miesiącem w tamtym dziesięcioleciu. Śnieg padał bez przerwy przez niemal dwa tygodnie. Radiowozy zakopywały się w zaspach, a nocami słychać było, jak stare bloki jęczą od mrozu. Na ulicy Targowej, tej samej, gdzie wiele lat później znalazłem kopertę, zniknął chłopak. Nazywał się Marcin Bartnik. Miał piętnaście lat. Mieszkał z matką i młodszym bratem w klatce numer trzy, bloku o numerze trzynaście. Ojciec odszedł jeszcze w osiemdziesiątym dziewiątym. Marcin był spokojny, cichy, może trochę zbyt zamknięty w sobie. Ale nie sprawiał problemów. Chodził do szkoły mechanicznej. Interesował się elektroniką. Ludzie mówili, typowy młody chłopak z blokowiska. Zaginął wieczorem trzynastego lutego, wracając z zajęć dodatkowych. Nie było go na noc, nie pojawił się też w szkole. Matka zgłosiła zaginięcie rano czternastego, ale funkcjonariusz dyżurny na komisariacie numer dwa powiedział: pewnie zasiedział się u kolegi, walentynki były, coś tam może. On nie ma kolegów, krzyczała matka. Nie wrócił na noc, nie odezwał się, on zawsze dzwoni. Przez następne trzy dni śledztwa właściwie nie było. Dopiero siedemnastego lutego w piwnicy pod blokiem ktoś zauważył dziwne, ciemne zacieki. Na drzwiach do jednej z komórek wisiała zerwana kłódka. Lokatorzy twierdzili, że pomieszczenie od dawna nie było używane. Należało kiedyś do starszego pana, który zmarł w dziewięćdziesiątym pierwszym. Kiedy milicja weszła do środka, wewnątrz unosił się zapach, którego podobno nie da się pomylić z niczym innym. Zgaszona świeca, krew, rozkład. Na podłodze leżał worek jutowy, stary, przeszywany dratwą jak do ziemniaków. W środku Marcin, bez butów, z twarzą roztrzaskaną, bez gałek ocznych. Nie było śladów włamania ani odcisków palców. Nikt nic nie słyszał. Drzwi do piwnicy były zamknięte na zasuwę od środka, której nie dało się zasunąć z zewnątrz. To był pierwszy element, który nie pasował. Drugim był ten detal. Na szyi Marcina ktoś zawiesił talerzyk. Porcelanowy, dziecięcy, z nadrukiem misia. Przymocowany był czerwonym sznurkiem, zawiązanym bardzo starannie. Pod nim kartka. Z tym samym, co w kopercie zdaniem nie patrz mu w oczy. Matkę Marcina objęto opieką psychologiczną. Mówiono, że kompletnie się załamała. Przez kilka tygodni w bloku kręcili się dziennikarze. Pojawiły się wzmianki w gazetach. Brutalne zabójstwo na Targowej. Sprawca nieznany.
Milicja nie wyklucza zemsty lub rytuału. Kolejna ofiara w Świdniku? Bo Marcin nie był pierwszy. W latach dziewięćdziesiątych statystyki policyjne nie były publikowane w sieci, a lokalne przestępstwa szybko przykrywały nowe. Ale wśród dziennikarzy rozgłośni radiowej, w której wtedy pracowałem, krążyły nazwiska, które zaczęły mnie niepokoić już wtedy, w dziewięćdziesiątym czwartym. Karol C. trzynaście lat, zaginął w listopadzie tysiąc dziewięćdziesiątego drugiego. Anna Z. dziewiętnaście lat, znaleziona martwa w parku przy zalewie, czerwiec dziewięćdziesiąty trzeci. Witold M. Lat dwadzieścia jeden, student, ostatni raz widziany wychodzący z pociągu do Lublina. Wszystkie te przypadki były uznane za osobne zdarzenia. Każdy inny modus operandi. Każdy brak śladów włamania, gwałtu czy krwi na miejscu znalezienia ciała. Ale był jeden element, który się powtarzał. W trzech przypadkach znaleziono kartkę, za każdym razem z tym samym tekstem. Nie patrz mu w oczy. Niektóre ofiary miały powiązania. Karol C. uczęszczał do tej samej szkoły, co Marcin. Anna Z. była jego kuzynką w drugim stopniu. Witold znał Anię z uczelni. Ale nikt tego wtedy nie połączył, bo wszyscy byli z różnych dzielnic, różni wiekiem, różni statusem społecznym. Aż do momentu, kiedy na murze przy ulicy Dworcowej ktoś napisał sprayem „Biedron wrócił”. Wielkimi literami, krwią zabarwionymi konturami. Ten napis zniknął po tygodniu, zamalowany przez administrację. Ale pamiętali go mieszkańcy. Zresztą nie pierwszy raz to imię się pojawiało. Biedron. To nazwisko przewijało się od lat osiemdziesiątych, zawsze w formie pogłoski, szeptu, groźby. Nie chodź sam po piwnicach, bo Biedron cię złapie. Nie otwieraj drzwi obcym, nawet jak wyglądają znajomo. Biedron umie udawać. Nie patrz mu w oczy. Było to coś pomiędzy miejską legendą a realnym strachem. Starsi chłopcy opowiadali młodszym, że był kiedyś człowiek, który mieszkał w kanałach, a później, po zawale psychiki, zamieszkał w piwnicach. Miał zawsze klucze do wszystkiego. Nikt go nie widział, ale wszyscy słyszeli. Najczęściej słychać go było po zmroku, kiedy echo niosło stukot żelaznych drzwi lub dźwięk zgrzytającego wózka. Takie przynajmniej były opowieści. Brzmiało to jak dziecięca legenda, dopóki nie pojawił się bezdomny, który twierdził, że znał Biedrona osobiście. Człowiek z rzeźni. W lutym dziewięćdziesiątego czwartego zatrzymano mężczyznę znanego jako Roman, włóczęga z okolic starej, nieczynnej już rzeźni. Spał w pustostanach, czasem w zsypach. Znał każdy zaułek między Targową a strefą przemysłową. Policja zatrzymała go po tym, jak próbował sprzedać porcelanowy talerzyk z misiem, łudząco podobny do tego, który znaleziono przy zwłokach Marcina.
Przesłuchanie trwało podobno ponad dziesięć godzin. Roman był roztrzęsiony. Mówił nieskładnie, ale jedno powtarzał. Ja go widziałem. On chodzi nocami. On ma oczy, których nie widać, ale które patrzą przez ściany. Ja nie brałem niczego od niego. On zostawia te rzeczy, żebyście go szukali, ale nie znajdziecie, bo on już nie jest z wami. Policjant, który prowadził przesłuchanie, nazwiska nie ujawniono, powiedział później nieoficjalnie dziennikarzom, że Roman przewidział kolejny incydent. Tydzień później znaleziono kolejny znak. Nie ciało, tylko symbol. Na drzwiach do piwnicy klatki drugiej ktoś zawiesił talerzyk z misiem, a pod nim kolejna kartka. Już nie patrzy, teraz słucha. Roman zniknął z aresztu w nocy z drugiego na trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Oficjalna wersja mówiła o ucieczce przez niedomknięte okno w toalecie. Problem w tym, że cela Romana nie miała toalety, a okno, co przyznali później funkcjonariusze, było zaspawane od dekady. Nie znaleziono śladów wyważenia, nie zarejestrowano dźwięków, nikt nie widział, by ktokolwiek wychodził lub wchodził do budynku. Zapis monitoringu z tej nocy zaginął. Z protokołów wewnętrznych. Nagranie nieczytelne, uszkodzenie taśmy, możliwa usterka magnetyczna. Roman przepadł. I nigdy nie odnaleziono jego ciała. Ale to właśnie po jego zniknięciu wpadł mi w ręce materiał, który przepadł w aktach sprawy Marcina, a który odnaleziono w podwójnym dnie koperty od Arka. Zdjęcie numer cztery. To nie było zwykłe zdjęcie. Na odwrocie ręcznie zapisano datę, sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego i słowo Kośminek. Zdjęcie przedstawiało drzwi od zsypu. Takie jak w każdym P R L-owskim bloku. Stalowe, zamknięte na skobel. Ale jedno przykuwało wzrok. Na drzwiach ktoś wydrapał coś ostrym narzędziem. Symbol. Krzyż równoramienny, przecięty po skosie, jakby przekreślony. Pod nim słowo słucha. To samo miejsce widnieje na drugim zdjęciu, tak zrobionym dziesięć lat później. Tym razem drzwi są otwarte, a wewnątrz widać tylko ciemność, jakby czarna plama pochłaniała wszystko, co znajdowało się w środku. I wtedy zacząłem kopać głębiej. Kośminek to dzielnica Lublina, niezbyt daleko od Świdnika. W sierpniu osiemdziesiątego szóstego doszło tam do niewyjaśnionego zaginięcia dziecka, które milicja zatuszowała. Sprawa Małgosi R. Małgosia R. miała siedem lat. Zaginęła w bloku przy ulicy Krzemowej, dokładnie trzy dni po tym, jak zaczęto zgłaszać dziwne dźwięki dochodzące ze zsypu.
Jakby ktoś tam oddychał, szeptał, czasem płakał. Rodzice zgłosili zaginięcie w nocy. Rano pod blokiem pojawiła się nyska. Milicjanci weszli do zsypu. Sąsiedzi twierdzili, że wynieśli coś w czarnym worku, ale nigdy nie ogłoszono żadnego komunikatu. Dziewczynkę uznano za zaginioną. Po roku zamknięto sprawę. W szkole, do której chodziła, wymazano jej imię z dzienników. Wspomnienia ludzi były rozbieżne. Część twierdziła, że w ogóle jej nie znała. Inni mówili, że to matka zmyśliła dziecko, bo miała problemy psychiczne. Ale w pamiętniku jednej z koleżanek z klasy, który trafił do lokalnego archiwum edukacyjnego, znalazłem notkę. Pani kazała nie mówić o Gosi, bo jak się mówi, to on słyszy, a jak słyszy, to przychodzi. A Gosia patrzyła i dlatego znikła. Wzorzec. Wszystko, co do tej pory odkryłem, prowadziło do jednego wniosku. Zabójca działał o wiele dłużej niż oficjalnie przyjęto. I co ważniejsze, działał w określonym rytmie. Każda zbrodnia miała miejsce w okresie zimy lub końca lata. Każda ofiara miała połączenie z konkretnym adresem, bloki z zsypami i piwnicami. Każdej towarzyszył symbol i kartka z tekstem. Najpierw patrz, potem słuchaj, potem milcz. Jakby to była jakaś gra albo rytuał, tylko nie religijny, raczej pamiątkowy. W czerwcu dwa tysiące piątego roku blok przy ulicy Targowej trzynaście został wyburzony. Oficjalnie ze względu na uszkodzenia strukturalne i azbest. W praktyce od dawna stał pusty. Mieszkańców przesiedlono wcześniej, zaskakująco szybko, jak na miejskie tempo. Ludzie mówili, że to przez szczury, przez wilgoć, przez hałas w rurach. Ale ci, którzy tam mieszkali, mówili między sobą. To nie szczury, to on znów się pojawił. Widziałem go w windzie. Lustro było zaparowane, stał za mną. Ja poszedłem tam dzień przed rozbiórką. Miałem wejść tylko na chwilę, ale zostałem dłużej. Blok. Klatka numer trzy. Drzwi od piwnicy były otwarte. W środku zapach stęchlizny, popękane ściany, wilgoć. Ale to nie to mnie zatrzymało. W jednej z piwnic, tej samej, w której znaleziono ciało Marcina, za luźną płytą gipsową ktoś ukrył metalowe pudełko po herbacie. Wewnątrz było pięć złożonych kartek, każda inna dwa porcelanowe talerzyki z identycznymi nadrukami misia oraz zdjęcie nigdy wcześniej niepublikowane. Ale najpierw kartki. Treść kartek. Pierwsza była zakrwawiona, litery zapisane drżącą ręką. Nie patrz mu w oczy.
Druga była mokra, rozmazana, pachniała wilgocią. Nie słuchaj, kiedy mówi, to nie jego głos. Trzecia. Milcz, jak odpowiesz, znajdzie cię szybciej. Czwarta była pusta. Zupełnie. Jakby ktoś zostawił ją, by coś jeszcze miało się wydarzyć. Piąta miała tylko jedno słowo, ale zapisane czerwonym flamastrem, wielkimi literami, podkreślone trzy razy. Wrócił. Zdjęcie. Przedstawiało pomieszczenie bez okien, z gołą, ceglaną ścianą. U dołu, pod światłem latarki, widać było wmurowany kafel z wypisanym imieniem Małgosia R. i datą tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. To była ściana wewnątrz piwnicy, czyli nie nagrobek, nie upamiętnienie, raczej znak własności. Jakby ktoś mówił, to miejsce należy do niej, albo ona jest w środku. Świadek. Kiedy opublikowałem fragment tej historii w archiwalnym programie Strefa Cienia, odezwała się do mnie kobieta z okolic Świdnika. Poprosiła o anonimowość. Zgodziła się na rozmowę pod jednym warunkiem, że nie będę próbował kontaktować się z nią ponownie. Nazwijmy ją A. Była wtedy młoda, miała dziewiętnaście lat. To był przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Wracała z imprezy. Znała dobrze blok przy Targowej, bo jej kuzyn tam mieszkał. Zatrzymała się tam na chwilę. Nie chciała wracać do domu na piechotę po zmroku. Weszła na klatkę schodową, by przeczekać deszcz. Wtedy usłyszała dźwięk z piwnicy. Jakby ktoś głośno oddychał, a potem usłyszałam swoje imię. Ale to nie był głos kuzyna, to był mój głos, tylko że z innej strony. Jakby to ja wołała siebie. Gdy podeszłam do drzwi piwnicy, wiedziałam, że coś tam jest. Nie weszła. Zamiast tego uciekła. Po tygodniu dostała kopertę bez nadawcy. W środku był porcelanowy talerzyk, jak te z pudełka, i kartka. Milcz, ale ona już powiedziała. Do dziś A mówi, że od tamtego czasu śni jej się to samo pomieszczenie. Bez okien, bez drzwi. I ten sam głos, jej własny, który woła zza ściany. Wrzesień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Strażacy przyjeżdżają do pożaru drewnianego domku letniskowego nad rzeką Bystrzycą, na obrzeżach Lublina. W środku pali się coś więcej niż tylko drewno. Ogień cuchnie jak spalona skóra, włosy i plastik. Jeden ze strażaków, Robert G., schodzi do piwnicznego schowka, by upewnić się, że nie ma tam ludzi. Nie wraca. Reszta oddziału znajduje tylko jego hełm roztrzaskany o ścianę. Nie ma śladów krwi, nie ma śladów szarpaniny, nie ma również śladów wyjścia.
Tydzień później właściciel domku, emerytowany kolejarz, przynosi do komendy kopertę, która przyszła na jego adres, bez znaczka. W środku czarno-białe zdjęcie. Przedstawia Roberta G., strażaka, stojącego w ciemnym korytarzu, jakby na chwilę przed czymś ważnym. Tyle, że zdjęcie było datowane. I to na trzy dni przed pożarem. Spalone nie znaczy martwe. Po sprawie Roberta nie było już wątpliwości. Biedron wiedział, kiedy przyjdziesz. I wiedział, kim jesteś. Wśród dokumentów związanych z tamtą interwencją pojawiła się nieoficjalna notatka śledcza. Schowek w piwnicy miał nieznaną wnękę w ścianie, zamkniętą metalowymi drzwiami. Nie otworzono ich na miejscu, nie odpowiadały żadnemu znanemu zamkowi. Nie zabezpieczono materiału. Domek rozebrano, a akta sprawy oznaczono sygnaturą. Zakończone bez wykrycia sprawcy, brak dalszych śladów. Ale ja miałem coś więcej. Notatki człowieka z wnętrza. W dwa tysiące ósmym poznałem byłego policjanta śledczego, który poprosił, bym nazywał go Janek. Miał dostęp do materiałów, które nigdy nie trafiły do oficjalnych raportów. Przez cztery lata badał serię spraw powiązanych z Biedronem na własną rękę, a potem odszedł z policji w dziwnych okolicznościach. Zanim zerwał kontakt, zostawił mi kopię swojego dziennika. Oto fragment wpisu z lutego dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wszyscy, którzy zniknęli, mieli coś wspólnego. Wcześniej albo otwierali nie te drzwi, albo zadali nie to pytanie. Wiem, że to brzmi irracjonalnie, ale schemat jest prosty. Wzrok, Marcin, Karol, Anna patrzyli. Słuch, Gosia, Robert słyszeli. Mowa, kobieta z Targowej. Przeżyła, bo zamilkła. Biedron reaguje na zmysły. Im więcej użyjesz, tym szybciej cię znajdzie. Symbolika. W dzienniku Janka znalazłem też szkic, schemat rytualny, jakby diagram. W centrum był krąg z pięcioma punktami. Każdy podpisany nazwą zmysłu. Wzrok, słuch, węch, dotyk, mowa. A na obrzeżach daty, pasujące do zaginięć i śmierci. Nie był to przypadek. Wszystkie ofiary, o których wiemy, odpowiadały jednemu ze zmysłów. Co więcej, każda została pozbawiona czegoś. Marcin – wydłubane oczy. Robert – brak języka, potwierdzone przez dokumenty sekcyjne, których nigdy nie opublikowano. Gosia – brak zapachu ciała, co stwierdzono w raporcie milicyjnym jako nienaturalnie czyste zwłoki. Anna – brak odcisków palców, jakby starte papierem ściernym. Ktoś coś zbierał, albo coś zapełniał. Zawsze sądziłem, że to lata dziewięćdziesiąte były początkiem, że Marcin był pierwszym ogniwem. Ale myliłem się.
Wszystko zaczęło się siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w szkole podstawowej numer czternaście w Świdniku. To był piątek. Dzień bez lekcji. Z niejasnych powodów dyrekcja szkoły odwołała zajęcia po drugiej lekcji. Nie wiadomo dlaczego. W archiwach nie ma śladu oficjalnego zarządzenia. Ale jeden z nauczycieli, dziś stary mężczyzna, który rozmawiał ze mną przez telefon, powiedział coś, czego nie odważył się nigdy wcześniej zapisać. Był przegląd piwnic. Ktoś wszedł przez zapadnię w sali gimnastycznej. Mieliśmy nie mówić dzieciom, ale Tomek się tam zaplątał. Potem już nikt go nie widział. Tomek K. Uczeń klasy piątej. Oficjalnie zaginął w drodze do domu, ale jego kurtkę znaleziono w boksie z węglem pod szkołą. Na ścianie, podobno, ktoś wyrył „Milczenie to życie”. I tu zaczyna się to, czego nigdy nie połączono oficjalnie. Złote zdjęcie. W aktach Marcina była jedna stara fotografia bez opisu, niewyraźna, zżółknięta. Grupa uczniów, może dziesięciu, może więcej, stoi przed wejściem do szkoły. Na odwrocie ktoś zapisał Zjazd absolwentów, klasa piąta, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. A pod spodem siedemnastego listopada, znów się zbiorą. Wszystkie osoby na tym zdjęciu zostały zamordowane, zaginęły lub były powiązane z ofiarami Biedrona. Wszyscy, oprócz jednego chłopca z tyłu, który odwraca głowę, jakby patrzył w bok. Nie było go na liście obecności. Nie znaleziono żadnych danych. Ale kiedy porównałem zdjęcie z policyjnymi bazami, trafiłem na coś, co złamało mi kręgosłup duszy. Imię i nazwisko. Roman Józef Biedroń. Nie, to nie jest prawdziwe nazwisko. To przezwisko nadane przez milicjantów w latach osiemdziesiątych, kiedy kilka spraw zaczęło dziwnie się zbiegać. Biedron, bo pierwsza ofiara miała na klatce piersiowej dziecięcą naklejkę z biedronką. Ale w dokumentach śledczych pojawiło się jedno imię: Norbert Gładysz. Urodzony w Lublinie w siedemdziesiątym pierwszym. Ojciec nieznany. Matka zmarła w psychiatryku. W wieku pięciu lat zaginął na kilka miesięcy. Potem wrócił bez wyjaśnienia. W wieku dziesięciu lat świadkiem śmierci nauczyciela w szkole numer czternaście. W wieku trzynastu trafił do poprawczaka, z którego uciekł. I od tamtej pory nikt go nie widział oficjalnie. Ale był w tym samym ośrodku, co Robert, mieszkał kiedyś piętro nad Marcinem, a jego matka była salową w szpitalu, gdzie leżała Gosia R. po urodzeniu. Dlaczego oni? Pewien ksiądz, którego odwiedziłem pod Radzyniem, powiedział mi jedno zdanie, zanim zamilkł na dobre.
To było jak kara, ale nie dla nich, dla nas. Bo wszyscy, którzy zniknęli, mieli ze sobą jedną wspólną rzecz. Byli świadkami czegoś, co nie powinno było się wydarzyć. Nie wiem, co to było. Nikt już nie wie. Ale sądząc po rytmie, po schematach, po zmysłach, to nie był zwykły morderca. To był strażnik pamięci, który usuwał tych, co pamiętali za dużo. A może tylko nasłuchiwał. I wracał, gdy ktoś mówił za głośno. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku koparka, pracująca przy renowacji fundamentów dawnej szkoły w Świdniku, natrafiła na wmurowaną przestrzeń. Bez drzwi, bez okien. W środku pięć dziecięcych łóżek, zdjęcia, miska z mlekiem i napis. Zostań, jeśli słyszysz. Odejdź, jeśli patrzysz. Robotnik, który to odkrył, po tygodniu się powiesił. Nie zostawił listu. Możesz pytać, czy to wszystko prawda. Możesz wątpić, ale wystarczy, że przejdziesz się ulicą Targową, kiedy mgła siada nisko, albo przystaniesz przy ruinach szkoły czternastej i posłuchasz. Tylko uważaj, by nie odpowiedzieć. Bo jeśli odpowiesz, znajdzie cię szybciej. Jeśli dotrwałeś do końca, wiedz, że to dopiero początek. Podobnych spraw w archiwach jest więcej. Historii, o których nikt nie mówi. Zasubskrybuj, jeśli chcesz poznać kolejne. I upewnij się, że nikt cię nie obserwuje, gdy to robisz. Bo niektóre oczy wciąż pamiętają.